Yo, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Psychiatryk, a dzisiaj jest ze mną Denz.
Siemaneczko mordeczki, tutaj Denz.
E, I dzisiaj widzowie zagramy sobie w C S K. Będziemy kręcić kołem fortuny aż trzy razy. Zagramy sobie trzy wingmany na trzech różnych mapach, oby różnych. E, I dzisiaj będzie to wyglądało w taki sposób, że jeżeli przegramy mecz daną bronią i nie uda nam się go zwyciężyć, to wy będziecie się mogli wykazać i zrobię za każdy przegrany mecz, odbędę jedną karę z najbardziej lajkowanego komentarza. Także wola wyobraźni należy do was i to, co będziecie lajkować, również należy do was. Także poniekąd oddaję swój los w wasze ręce. Obym tego kurwa nie żałował. No, także my sobie przejdziemy do gierek, a bardziej do kręcenia kołem. Także co? Zapraszam do odcinka. A i widzowie, jeszcze jeden, e, jeszcze jedna rzecz. O kurde, digielek.
Uuu, dobra.
No masz dobrze, masz dobrze. I widzowie, właśnie, będziemy kręcić...
Dobra, moja broń.
Eee, to prawda, masz bardzo dobrze. E, jeszcze jedna sprawa, widzowie, bo tego zapomniałem dodać na początku. E, w momencie, w którym wylosujemy najpierw, e, powiedzmy, broń typu kałacha albo coś i nie będzie nam na, na, nas na nią stać, to po prostu będziemy sobie zabijać z kosy, ewentualnie wylosujemy drugi pistolet. Zobaczymy po pierwszej gierce, czy zabijanie z kosy i tak dalej jest realne na tych meczach. A jeżeli nie będzie, to po prostu będziemy losować ewentualnie jakiś pistolet albo jakiegoś P M A do tego, żeby mieć dwie bronie, ale głównie będziemy się starali grać tą pierwszą bronią. Także no ty całą gierkę grasz digielkiem.
Dobra.
Ciekawie masz.
No i super, mi się podoba, mi się podoba.
Boże, Buglosus, Buglosus, daj coś. Eee, dobra, no wolałbym five sevena.
pięćdziesiąt nieźle, nieźle.
Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. No dobra, także co widzowie? Odpalamy C S K i widzimy się już na pierwszej gierce. Także co? Zapraszam. Także co widzowie, my już kończymy rozgrzeweczkę i zaraz będziemy testować, no. No coś czuję, że dobrze będzie. Dobrze będzie na tym meczu.
Ale będzie git, będzie git.
Nie powiedziałbym, oni mają C T. No i co?
A.
Zaczynamy zabawę. Ej, to ja mogę kupić Nade'a i... Albo nie, Smoke'a kupię i będę jeszcze idę jedynki w takim razie. Idę jedynki.
Dobra, dobra. No ja mam tylko D K w razie W, ale...
Możesz iść aqua w sumie, okno i coś próbować. O wyjeb... O, ale dostałem ty kapiszona.
Gdzie drugi?
Rampa. No i ten w formie, no i to mi się podoba.
Leży. Dobra, trzymaj tą pakę.
Tam, nie no, jak ja coś zabiję, to naprawdę uznam to za sukces, bo ja z petki to ostatni raz namiętnie grałem z dwa lata temu może. Tak rzadko trzymam petkę w rękach.
Smoka na dojazd.
Po głowie chyba, albo po wody, ten do prawej. Są lewo, prawo rampa. Nice.
Leży.
Ale ty kadzisz dzisiaj. W tym smoku może być do okna. Uważaj. O nie, jednak rampa. Słyszałeś stepa. Ta piknie.
No jest tam.
Ja mu chyba nic nie dałem, on może mieć fulla. Oj, problemy.
O kurwa.
Aj, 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 aj.
Uj,
Ale się popi...
dobra, to lecimy jeszcze raz, normalnie. To smoka na dojazd?
A możesz dać, możesz dać, no.
Bomba na rampie?
Plantuję już. Dwóch jest rampa. Dostałem szyszkę i zaraz dostanę drugą pewnie. Drugą dostałem. A jeden jest na blisko już. Górę poszedł do sia.
Czyż jego spali?
Aj. Możemy okno wyjechać w sumie. Dawaj okno. Możemy wyjechać.
Ale spokojnie, na cały czas.
A, no to dobra. Po hicie. Oj, dostałem. Flash jest tego okna.
Ja, ja jestem blisko na oknie i rampa.
Dobra.
Nice, nice try.
Jezusie. Nie nadaje się dzisiaj do grania tej gry.
<laughs> Nie, lecę do tak.
Ja nie chcę skończyć łysy z czerwoną cebulą. Nie wiem gdzie.
Leszek? Jeden leży. Drugi dostaje trójkę.
Dostałem hita. Z rampa. Ja pewnie umrę na nejda. O nie, nie umarłem.
Nie trafił.
Podniósł emkę. Dostał szychę. O, hu, hu, hu.
O, ładnie.
Do widzenia, koleżko.
Ładnie.
Ja kupuję szyszkę i ładuję szyszkę w okno. Rozbij okno, proszę. Idźmy obaj w prawo.
Dobra.
Rampę. Okejcie tam szyszu, nie? Jest okno. No i <laughs> ja dostaję double głowę, no nie dowierzam. Nice. Na blisko możesz mieć. Wrócił w tym smoku chyba plan. To nie.
No.
Bo on tak będzie biegał.
Nice, brawo.
Kurde, wręcz.
Ja mam wrażenie, że damage'u kręcimy podobnie generalnie, tylko po prostu ja killi nie robię.
<laughs> Ale tak może być, bo ja tak samo w poprzedniej. Robiłem damage'a praktycznie tyle samo co ty.
Wybieg, wybieg. Leży. W końcu.
No.
Jedynki chyba, jedynki. Przebieg, przebieg.
Leży.
Leży, nice, brawo. Dobra, ja znajduję jeszcze raz to okno.
Rzuciłem najda, ciężkie drzwi.
Oj.
Dostałem.
Jeden.
Jeszcze jeden drzwi. Na sajdzie będzie wchodził. Przez smoka. O Jezus, drzwi.
Oj. Zabiję go?
Nice, jeden leży. Tak, a drugi nie wiadomo gdzie.
Okej.
Na sajdzie. Haha, wyczekane, brawo.
Uff, jest dobrze. Ale był już stresik u niego, był już. Tak się trząsł jak galareta, kurwa. <laughs> Ale dobrze, podoba mi się. Jak najmniej kar. Dla mnie to się liczy.
A co robimy w przypadku remisa?
No właśnie, ej, okno, okno był.
Rzucam, rzucam.
Obity, obity strasznie na drzwiach. Musisz dance. Okno jedynki. Aj!
Ja.
A możecie widzowie pisać w komentarzu, co w przypadku remisu. No a w takim razie my idziemy do drugiego losowanka. Zapraszam. Witam was widzowie w drugim losowaniu. Eee, pierwszą dla mnie. Co ty na to? Ja ci ukradnę pierwszą.
Teraz pierwsza dla ciebie.
Ta, kradnę ci.
Pierwszą dla ciebie teraz.
Dobrze, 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 dobrze. Eee...
Famasi?
Famas, no. I to bym chyba zostawił.
Czyli po Terro grasz Galilem, tak?
Potter wychodzi na to, że gram Gilem, no. Bo to był Gil akurat od razu, no to tak zrobimy. Galil i Famas.
Dobra.
Ma to sens.
Losuj dla mnie, losuj dla mnie.
Oby dobrze, oby dobrze, dajcie kałacha, kała... Oj.
Audzik? No dobra, Aug nie jest źle.
Aug, aug i krik, aug i krik.
Źle.
Tylko to są drogie, kurde. No dobra, no. Zobaczymy, no. Trochę drogie, ale trudno. Tak, tak, tak Bóg losus chciał, to tak dostanie. Także co widzę, my już przechodzimy do drugiej mapki i teraz był nuke, to teraz co, overek?
No, można overka.
No to widzimy się na overku, widzowie. My już jesteśmy na overku.
Uj, zagramy te...
No i pochwal się, co zrobiłeś. <laughs> Pochwal się.
Nie mam auga, nie mam auga.
Nie ma auga. Rozumiecie, widzę, że my nie sprawdziliśmy tego, że, że trzeba mieć te bronie, no. Famasa pamiętałem, że mam, ale myślałem, że mam auga ewentualnie, żeby Denzowi kupić, a myślałem, że on też będzie miał, ale no.
No to cóż, to ja gram cały mecz z kosą i Zeusikiem.
Nie trafiłem! Jakie dwa debile! <laughs>
Ja
Nice! Wyrzuć to. Nie masz, nie masz ammo w Zeusie.
dwadzieścia sześć.
Nie! Ale taką kakarakę, jaką my daliśmy. Te, nie mam pytań.
Nie mogę, nie mogę.
Ej, dobra, deal, bo ty, ty zabijesz z kosy. Kup mi Famasa, bo masz na pewno, a ja ci kupię Zeusa.
Dobra, masz.
A ty zainwestuj. Ja, pi- ale daliśmy, tu masz Zeusa. A czemu ty nie możesz podnieść Zeusa? Masz już?
Mogę? Mam już?
A. Okej. I on... Drzwi otworzyli. Co najgorsze, ty mi za wiele nie pomożesz. Jeśli o to chodzi.
Niestety.
I to mi się trochę nie podoba. Podsadzkę, podsadzkę ładowali.
Bombę.
Ta, we dwóch tu.
Dobra.
Flash. Oj, musisz. Reload. Goń go, <laughs> dobrze!
Zabiłem z kosy.
Dobrze, Dance, dobrze.
A, dobra. No już drugi, <laughs> drugi z kosy, no to wiesz.
To jest ewenement, to jest ewenement, że to się tak, że to się tak dzieje.
O, wodą?
Jadą monster, jadą monster. Ta, jadą monster. Leżą, leżą, leżą.
Nice, brawo.
Co?
Oj, to się kurwa dogadaliśmy. A nie, dobra, wyszło git. Monster piknę. Dwóch, dwóch. A nie, jeden u mnie monster pikował. Dwóch. O, jest problem. Nie, tak blisko, sekunda. Ej, ja też kupię Zeusa, stary, i jak ja się wyjebę, to ty możesz sobie podnieść po mnie. Geniusz. Geniusz zbrodni i zła przecież, no, będziesz miał dwa Zeusy.
Dobra, dobra, to będę miał dwóch.
Może geniusz zbrodni.
Palę, palę to. Rzucam smoka tutaj. Jest, jeden tutaj.
Podsadzkę ładują chyba. Ej, dosmokuję ci, stój sobie na close w tym smoku.
Dobra, mam git pozycję.
Masz wpytę git pozycję. Smoke poszedł na side, bardzo nieudolny.
Dalej się boostują do... Są woda dalej, ale ja...
Nie wiem, czy oni cię nie zobaczą.
No ja muszę odejść stąd. Jest tutaj.
Ej, flashuję ci.
Mamy dwóch tutaj, nie rzucają. Jeden dostał flasha, niestety drugi nie.
O kurde. Nie fajnie, że oni chcą tak grać jak pusie trochę. Nie podoba mnie się to. O, jadą. No jak ja... Co ja dostałem? Masz po mnie Zeusa, ale to ci za wiele nie zmienia. Uuu. Niedobrze, niedobrze. <laughs> Problemy z trafianiem u mnie i u ciebie, no.
<laughs> Dobra, jednak Zeus nie jest dla mnie.
Nie jest dobrze. Dropnij złamasa.
Zeus nie jest dla mnie chyba.
No, dla mnie tym bardziej nie jest. Pistoletówkę byśmy zgarnęli raczej tylko, no. Niestety. Dobra, ja mam pomysł. Oj, no, jestem przygłupem. Jest, jest, jest monster, jest monster, obity, nie wiem ile, ale trochę. No umrzyj. Short jeszcze był.
Dużo tam flasha?
No akurat Zeusa. I on nie dostał Zeusa. Nice.
Oj.
Dobra, wierzę w ciebie.
Ja w siebie nie, ale okej.
Słyszysz? Po lewej.
Dziękuję. No generalnie T T będzie przesrane. <laughs> T T będzie przesrane.
No. Ale... Ale może po T T mam to, może po T T mam.
Jakbyś miał Kriga po T T, to by było git, bo z samym Gilem będzie ciężko lekko. Zeuska nie kupiłem for you.
Uważaj, proszę. No się od ciebie. No to masz jeden na dwóch. Jeszcze jeden, lower.
Nice.
Nice, obydwóch obiłem.
Tak, no czterdzieści siedem i siedem dwa dałem. Obyś miał Kriga, obyś miał Kriga. Błagam. Tej broni się raczej nie zmienia. Ona, ona musi być. Masz?
Mam klika, mam klik, mam!
Jest! Dobrze.
<laughs> Mam.
Mamy to. Dobra, Zeusy i dwa flesze, stary. Ej, fleszuję ci dwa razy monster i jedź, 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 jedź.
No.
Zeusa kup, chłopie, wyrzuć Glocka.
Ciężko. Ty masz smoka.
Dobra, faktycznie.
Baranie.
Dawaj, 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 dawaj.
Słyszę smoka. Nie, stoi tam.
Dobra, no nie dało się, nie dało się.
pięćdziesiąt jeden w dwóch.
E, dawaj boosta mi, dawaj boosta, dawaj boosta, chodź, chodź, chodź.
Idę.
I tu gdzieś. To, dobra, kucaj. Wstań.
Na blisko stopy.
Niedobrze.
Zejdź do mnie, poczekaj.
Fleszuję ci górę.
O nie!
Dobra, no jak on ma tak grać, no to ja podziękuję.
O, wow.
No i teraz to jest życie.
A, Kriga teraz.
Teraz to jest życie. Dawaj jedziemy monster po flashu. Ja flashnę. Do prawej.
Dobra.
Jedź, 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 jedź. Pamiętaj, że z tego się strzela dziesięć kulek, nie więcej, bo potem jest Eldorado. Flashuję.
Jesteś sam, jesteś solo, jesteś solo. Pomagam. Uważaj.
Daj granata, żyję. Dostałem z takiego daleka.
Nara. Dobra, czekaj, bo to trzeba z głową zagrać, o.
Nice, brawo.
To jest droższe.
Czuję, no.
No, nie byłoby stać. Łap.
Czekaj, to ci rzucę. Rzucę? Czy kupisz? Masz, masz, dobra.
Nie, nie, mam, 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 mam. Został, bo Krieg jest droższy. Ciężko będzie z Kriegiem. O, dobrze było wygrać jeszcze te dwie rundy.
Rzucam flesza.
Trzymam ci. Pusto. Cofnij, cofnij, cofnij. Ja nie pamiętam, jak się beczki paliło, ale... Możliwe... Dawaj, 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 dawaj shorta, dawaj shorta, szybko, szybko, szybko.
Witam.
I dawaj, jazda, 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 do lewej. Leży. Wyjazd.
O, nice.
Nie ma.
I o to chodzi. Do, rzucę flesza.
Dwóch, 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 jeden woda. Side, side, side jeden, na blisko kolumna. I drugi woda. Nice. I drugi był gdzieś woda. Uważaj. Może być corner w side albo coś takiego. Tu do lewej. Dobrze, zajebiście stary, brawo.
Takie.
Spodziewałem się, że to będą po prostu trzy szybkie i <laughs> wiesz, i do widzenia, nie? Ale na szczęście nie jest tak źle, no. Flashuję. Dobra, oni te... O Jezu, ale dałem popis, no. Marny. Okej. Czekaj, rozbijam. Uważaj, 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 uważaj. Jazda, jazda, jazda. Patrzę plecy. Oj, ja jestem osiemnasty, umieram. No nie.
Jeden smoka to to?
Nice, zajebiście, stary.
Drugi też leży. Nice.
Zajebiście, brawo.
O. Dobra, to jest inna gra teraz.
Jezu. No i teraz z bronią to można coś polatać, a nie. A jakby dało na ostatnim jeszcze kałacha i M K, Dream. Na szczęście... Oj, no to dobra.
Ojej, dobra, teraz to poszedł.
Ty no, bo jak będzie drugi remis, to będzie awantura. <laughs> Będzie awantura, niedobrze, chociaż jeden wygrać. Trzeba zaznaczyć przewagę.
Dobra, za drugi remis musisz karę zrobić. Za dwa remisy robisz jedną karę.
No. To byłoby dobre. Ale to bez sensu, jak będę miał trzy remisy, to i tak mi wsadzą trzy kary, będą tyle chcieli, albo dwie. To jest bez sensu. Nie podoba mi się to. Dobra, trzeba obrać inną taktykę.
Smoka mam u siebie, tak średnio mogę coś zrobić. Poczekaj, poczekaj chwilę. Ja ci zaraz sprawdzę. Jeden beczki, drugi gdzieś tył sajtu. Uważaj tego na blisko, bo mógł cię podejść już. Ja jestem upośledzony, wiesz, za kolumną. Drugiego nie widziałem. No.
Nie da się tego trafić bez kitu.
Tak jak myślałem, no jest drugi remis, no niedobrze.
O Jezu.
Co prawda lepszy remis niż w dupę penis, ale no... To nas nie ratuje na odcinku. Tam widzowie w ostatnim losowaniu i pierwszą... A, dam tobie.
Daj. A ja chciałem tobie dać, no dobra.
Oddam tobie. Nie, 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 nie. Oj, oj, oj.
Je. To dzięki, dzięki, stary, dzięki.
No. Nowa i save off.
<laughs>
No dobrze się będziesz bawił, no. No dobrze się będziesz bawił, tak? Obrzynkiem, obważankiem. <laughs> Co dla mnie, a dla mnie też pompa i będzie awantura. Tak, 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 tak.
M P dziewięć, dobra, ty to możesz kierować.
No, ja to mogę ten.
E,
Jest dobrze, dobrze na ostatnią. Oby nie remis, oby nie remis. I wszystko poza remisem? Tak będzie. Dobra widzowie, także co? My się już widzimy w ostatniej gierce na Inferno. Dokładnie, na Inferno. Także co? Zapraszam. Gram dwa flesze na jajeczka duże. Aha, a gdzie są moje granaty?
ja gram tempo i...
O. No jest lekki Avanti.
No i ja już nie mam Zeuska.
Oj.
Czekam. To ja mam problem duży.
Za ile masz Zeusa?
siedemdziesiąt procent mam. Ja chcę wychylić. Nice. Działa.
A!
dziesięć procent jeszcze.
Bejtuję, u mnie jest.
Mam Zeusa.
To na bejta było.
Dostałem.
Oho.
Mój Zeus jest sto. Ale masz bombę.
Mam, ale to może być Avanti, wiesz?
Obejdź go, obejdź go po prostu.
Nie! Już kucałem, już mu ładowałem! Jest dobrze. Ty masz maga! Mamy dwie bro... Dobra, win, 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 win. Focus i win.
U ciebie? U mnie? Oj, dwójka. Mogą być problemy, problemy.
Nie, jeden jest u mnie.
Leży. Mam bombę. Możesz podchodzić. Znajdują mnie, plecy będziesz robił. Nice, zajebiście, stary. Zajebiście. Boże, jak się dobrze zaczyna. Oby się to nie zjebało, proszę.
<laughs> No, powiem ci, że jest hardcore.
No, dobre gierki się zapowiadają, to na pewno. Po głowie jeden. Magila z nosa. Ja dojeżdżam. Leży jeden. O Jezu, uratowałeś mi dupę, Chryste, panie, się zesrałem. O Jezu, biedny z gilkiem.
Dobra.
To są jakieś boty. Masz na... Góra, maciarz. Do wszystkiego. Piach, piach. No nie. No i <laughs> a i ty kosę dostałeś. Ja pierdolę, ale popis, kurwa, ale popis.
Dobra, nie.
Ej, jak to, że myśmy sobie pistolety sklaczowaliśmy, mieliśmy P M i pompę i my nie umiemy nic zrobić.
<laughs> Nie będę tego meczu.
To jest ewenement, ewenement, no.
Nie, ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to jest możliwe.
Dobra, no ze względu, ze względu na tą przegraną i na te dwa remisy, no mogę przystać na dwie kary, no mogę przystać na dwie.
Dwie kary, co?
Mogę przystać na dwie. Także co widzowie, z dzisiejszego odcinka byłoby to tyle. Jak widzieliście, nie poszło dobrze. Eee, to wszystko, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, suba z dzwonem na kanale i wbijajcie na linki w opisie na Twitcha, e, na Instagrama i do nas na Discorda, jeżeli chcecie sobie z nami pograć albo po prostu poznać jakieś fajne osoby do gierek, e, to wpadajcie. I widzowie, nie zapominamy dzisiaj, bo kiedy wy widzicie ten film, to jest dwudziesty piąty najprawdopodobniej. Tak, najprawdopodobniej będzie to dwudziesty piąty albo dwudziesty czwarty, ale widzowie, w tą sobotę, dwudziesty piąty dziesiąty, to jest dzień, w którym robię drunk streama urodzinowego. Także wszystkich zapraszam serdecznie na Twitcha, link oczywiście będzie w opisie. E, no i to wszystko. Wykażcie się w komentarzach kreatywnością i ja jestem otwarty na wszystko. E, co prawda pewnie pożałuję tych słów, ale, ale tak, wstępnie jestem otwarty na wszystko. Chcesz coś jeszcze dodać, Denz?
Nie, no co mam dodać? Lajkujcie, subskrybujcie. Jak chcecie z nami jeszcze pograć i pogadać, albo macie jakieś fajne pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzach lub wchodźcie na naszego Discorda.
Prawda, mądrze prawi. Także co widzowie, to wszystko. Dzięki wielkie. Hej!